W zeszłym tygodniu klient zapytał mnie przed pierwszym spotkaniem, jak powinien przygotować się do naszego spotkania, do naszej rozmowy. Z mojego punktu widzenia jest kilka rzeczy, które warto sobie wcześniej przemyśleć. Po pierwsze, zastanowić się, na czym nam zależy. Oczywiście taką informację przekazujemy pośrednikowi ubezpieczeniowemu swoim językiem. Tu nie chodzi o fachową nomenklaturę. Pośrednik jest od tego, żeby dobrać to, na czym tak naprawdę nam zależy i podpowiedzieć, co ewentualnie można byłoby kupić i z jakich usług skorzystać. Natomiast ważne jest, żeby zastanowić się, ile zarobiliśmy w ostatnim roku, jakie mamy zobowiązania względem banków, może jakieś pożyczki prywatne, jakie mamy kredyty, na jaką wartość te kredyty są, ile wynosi kapitał do spłaty, jak długo jeszcze będę ten kredyt spłacał, ile wynosi miesięczna rata. To są takie podstawowe rzeczy. Dobrze też zorientować się, jaki przychód czy dochód wygenerowaliśmy w ostatnim roku, ile zarobiliśmy na czysto, jeżeli prowadzimy działalność gospodarczą, lub ile zarobiły nasze spółki i ile my wypłaciliśmy sobie z tych spółek jako taki prywatny dochód w sytuacji osób, które nie prowadzą działalności gospodarczej. Jeżeli ktoś pracuje na etacie, dobrze, aby zorientował się, jaką ma podstawę, ile plus minus ma premii za ostatni rok. Dobrze policzyć także swoje zobowiązania i policzyć to, ile miesięcznie wydajemy. To pośrednikowi ubezpieczeniowemu później pomoże dobrać odpowiednie ubezpieczenie dopasowane do naszych potrzeb, do naszych wydatków. Jeżeli ktoś chorował na jakąś chorobę w przeciągu swojego życia, dobrze też zorientować się, czy skompletować jakąś dokumentację medyczną, aby móc pokazać, w którym roku, jaka była choroba, jaka była operacja. Im więcej takich szczegółowych informacji przekażemy, tym będzie to dla pośrednika ubezpieczeniowego łatwiejsze, lepiej będzie mu przygotować się do ewentualnego doradztwa i przedstawienia programu ubezpieczeniowego. Podczas rozmowy doradca ubezpieczeniowy oczywiście też zapyta o sporty, jakie wykonujemy, o hobby, jakie mamy. Być może będzie coś, co wyniknie w trakcie naszych wspólnych rozmów, ale to już są takie rzeczy, na które zazwyczaj znamy odpowiedź z głowy, nie musimy zerkać do informacji. Aha, no i bardzo ważna informacja. Jeżeli posiadacie już jakieś ubezpieczenia, to dobrze też przygotować sobie ich kopię. Jeżeli nie możecie znaleźć kopii polis, to kopię najbardziej aktualnych listów rocznicowych czy dokumentów, które otrzymaliście z zakładów ubezpieczeń. To też sprawi, że doradca ubezpieczeniowy, który będzie Was obsługiwał, będzie w stanie od razu policzyć, czy bardziej opłaca Wam się skorzystać z czegoś innego, uzupełnić ofertę, a być może to, co macie do tej pory, kupione jest tak dawno temu, w tak dobrych pieniądzach, że wymiana tego ubezpieczenia nie ma żadnego sensu, bo po prostu byście przepłacali. Tyle z mojej strony. Jeżeli szukalibyście dobrego ubezpieczenia, zapraszam do kontaktu na www.cieplicki.pl. Dzięki.